Witam Was w dzisiejszym odcinku ze stacji Opole Główne. Przyjechałem pociągiem Intercity 3514 Artus. Dzisiaj ponagrywałem pociągi. Nagramy chyba Orzeszkową z EP08001. Mówię chyba dlatego, bo ma opóźnienie 20 minut, a ma wjazd 13 koła, mam odjazd 7, więc będzie, widzowie, nie, wjazd mam 39 odjazd, ale no i tak mało czasu będzie, widzowie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu są pociągi na bocznicy, jest rano jeszcze. Kibelek klasyczny stoi. Artus ma dalej sygnał czerwony. EP09005 z pociągiem Artus. Sobie Intercity Artus EP09005. I mamy wjazd jakiegoś pociągu, który kończy bieg. Nie wiem, czy to nie pociąg relacji Głuchołazy Miasto. Tak, pociąg relacji Głuchołazy Miasto do Opola zameldował się w Opolu i zwolnia Artusowi bieg. Jakby no, jazdę. I rusza pociąg Intercity Artus. Intercity Artus. I wjeżdża TLK Wetlina. Ja się dowiedziałem, że jakiś Opolski Ekspres tu ma być, coś w tym stylu i szukam informacji. TLK Wetlina. Skrapa. Do Kamieńca Ząbkowickiego. SKP. Widzowie, tak wygląda dworzec PKP Opole Główne. Tu są kasy. Tu jest wyjście do centrum też. Tu jest, widzowie, jajko, a tu tablica Berlin Hauptbahnhof. Tak mi się wiedzieć, ile Orzeszkowa się opóźniła.
Oby jak najmniej, widzowie. Widzowie, ja tu nie planowałem pojechać dla jakiegoś tam pociągu specjalnego. Tutaj pociąg Intercity Wawel do Berlina Hauptbahnhof zaraz zamelduje się w Opolu Głównym. Widzowie, a dzisiaj też cel to jest nagrać świnka. Tam, kurde, nagrywają to w telewizji. Ja myślałem, że to jakiś Mikol tam do mnie podchodził. Raczej Mikole starsi. A tu telewizja, widzowie. No, stacja Opole Główne, widzowie. I widzowie, czekamy na jakieś specjalne pociągi, jeśli tak. Husarz z Intercity Wawel. Intercity 56 Wawel, relacja Przemyśl Główny Berlin Hauptbahnhof. I na PC dwójce odjedzie pociąg Intercity Wawel z husarzem. Zaraz. No już został odprawiony skład przed chwilą. No i Wawel odjedzie zaraz z stacji Opole Główne. Husarzy jest tylko 10 w Polsce, więc no. Już zostaje odhamowany skład. Widzę zmiana planów odnośnie pociągu TLK Orzeszkowa. Nagram jednak ten skład, bo mam wykupiony bilet na pociąg Regio o godzinie 13:03 do Gliwic, więc powinienem nagrać skład Orzeszkowa do Jeleniej Góry z EP08001 świnką, widzowie. A tu mamy SA 103 013. Sobie podejdę do tego pociągu. Tu wygaszony ten szynobus z Głuchołaz Miasto. A tutaj N57 2045, a tu SA 103 013. Teraz widzę, ja chcę po prostu jakiegoś towara tutaj złapać, dlatego tutaj jestem. Ale nic ciekawego z towaru dzisiaj.
Orzeszkowa się opóźniła już 30 minut, a ja idę tutaj sobie troszkę na miasto, bo Fredro też się opóźnił 5 minut, a Fredro może być zastępczy skład wagonowy. Muszę właśnie to sprawdzić. Jak bym był bardzo zadowolony, bo jakoś te darty mnie... No jakoś za tymi dartami nie przypadam. Nie wiem, jak wy to macie z tymi dartami, widzowie. A tutaj ten parowóz się, można powiedzieć, dalej no stoi, ale no niestety jakiś no van po prostu tam auto zablokowało. No tak wygląda, widzę, Opole w tym momencie. A na Fredru jednak jedzie zastępczy skład wagonowy, widzowie. Ależ zaskoczenie! Fredro! Zastępczy skład wagonowy! Nie pisało, że jest zastępczy skład. A ja idę więc nagrać odjazd Intercity Fredro! Intercity 6 6 1 2 4. Opóźniony skład 5 minut. Naprawa P4 30 listopada 2022 roku EP09023 Intercity Fredro zamiast Darta. Dzisiaj nie pisało tylko o Baczyńskim i Słowackim, a Fredro też. 850 koni napędowych. Fredro! Został przerwany skład i Epoka zaraz ruszy w stronę Lublińca. Jakiś helikopter nade mną. A może ujmie kamera? Raczej telefon? Chyba nie ujęło już. I Fredro rusza. Zostało tylko rusza. Ale ciepełko!
Widzowie, a z czego wiem, że chyba od 4 września Intercity Fredro jeździ w składzie wagonowym, więc no, <laughs> cały czas mówiłem o tym, a akurat, dobra, widzę, no, pomyłka zdarzyła się, ale to wiecie, to ja. <laughs> I wjeżdża pociąg Intercity Matejko z zwykłą siódemką i chyba Orzeszkowa jest.
Pociąg Regio ze stacji Gliwice wjedzie na tor trzeci przy peronie pierwszym. Pociąg Regio ze stacji Gliwice wjedzie na tor trzeci przy peronie pierwszym.
No i my tym pociągiem też
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
ten skład, no i właśnie ten skład przechodzi też na Regio do Gliwic, z którą wracam. A to jest EU07244, mi się wydaje. Z IC Matejko. Tak, 244. IC Matejko. I wjeżdża EP08001 Świnka z TLK Orzeszkowa. Opóźnione około 30 minut. Melduje się ten skład. Opóźniony 30 minut. EP08001 naprawa 2021 rok i rusza pociąg TLK Orzeszkowa.
TLK Orzeszkowa do Wrocławia. Widzowie, a to nie koniec filmu, bo EU07 308, widzowie, podpiął się tam do jakiegoś składu towarowego. Widzowie, dziękuję wam za poglądanie tego filmu. Zostawcie subskrypcję, lajka. Widzimy się w następnych filmach. Ja wracam S1 do już z Zabrza, widzowie, ale mi się fajnie udało. Nagrywałem tak naprawdę szczerze z Gliwic, jak manewrowała, ale knot taki wyszedł jak nie wiem co, więc widzowie, wolałem powtórzyć to zakończenie, więc to nie był koniec filmu, więc co, widzowie, widzimy się w następnych filmach. TikTok, Jamnik, Pociągi, zapraszam. Cześć!